Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dziś trochę będzie... Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dziś będzie trochę o świniach i chyba trochę jeszcze o czymś innym. Mam jeden taki temat, który pojawiał się w pytaniach. Drugi to jest taki, który ostatnio mi ktoś prywatnie powiedział, jak u Ciebie w tych filmach to tak wszystko ładnie wygląda i w ogóle. Otóż zdradzę Wam pewien sekret, nie jest wszystko do końca ładnie, a właściwie może na filmach jest ładnie, ale nie jest tak dokładnie pięknie w rzeczywistości, jak to miało wyglądać. Z pierwszych kloch, które przeganialiśmy właśnie do tych kojcy pojedynczych, mówiłem Wam, że tam jedna powtarza. Otóż okazało się, że jest jeszcze jedna, a druga locha poroniła, więc no niestety rewelacji nie ma. W międzyczasie jeszcze w tym tygodniu nam wypadało odsadzanie prosiaków i loch, więc to już jest zrobione. Przegoniliśmy te lochy, one są tutaj w tych kojcach. To były w większości, nie, to były wszystkie młode lożki po drugich prosiakach. A teraz też zgoniliśmy do jednego kojca grupowego lochy i tutaj jest ta właśnie druga część, a mianowicie czy gryzą się u nas lochy po zgonieniu. No, na początku mi się wydawało też, tak jak wam, że ten problem dotyczy mnie lub dotyczy was. Wam się wydawało, że tak jest tylko u was. Nie, skoro tak jest i u was, i u mnie, to ten problem jest u każdego. To nie jest tylko na jednej chlewni. Zawsze, gdzie zgania się te lochy, zgania się prosiaki małe, jest konflikt i te prosiaki będą się gryzły. Na tuczarniach, czy u nas na tuczarni, czy u każdego, też się zdarza tak, że jednego dnia coś tym prosiakom odwali, tucznikom, uwezmą się na jednego czy na dwóch i będą je gryźć. To mi się wydaje, że jest w pewnym rodzaju norma, to są tylko zwierzęta. Nie wytłumaczysz im tak jak człowiekowi, nie bijcie się, nie gryźcie. Z tym, że najczęściej jest tak, że jeśli chodzi o te lochy zganiane, wygląda to w ten sposób, że te starsze, większe atakują te mniejsze. No i wczoraj, czy przedwczoraj zganialiśmy z tatą świnie i mówi, dobra, uważaj, bo tutaj będziemy zganiać te dwie większe, one ani nie stały razem z nimi, no będzie trzeba na nie uważać, bo mogą atakować te mniejsze. No i jest taki przykład, że zegnaliśmy je tutaj, no i okazało się, że dwie najmniejsze uwzięły się na te dwie największe.
No i po prostu te atakowały. No, dziś widzę, że jest względnie już o tej porze spokój. No ale zobaczymy przy karmieniu, chociaż przy karmieniu wczoraj było w miarę, jak jest czas na żarcie, to one jedzą. Najgorzej jest wtedy, gdy jest jeszcze już po żarciu, a one są takie w miarę aktywne i wtedy się najwięcej tam zaczyna dziać. A tak, no to póki co sami widzicie, że leżą. Z tamtej strony, która leży od ściany, to jest właśnie ta, która była przegnana jako większa. No dobra, i ta jedna większa już widzę, że leży razem z nimi. Być może się zakolegowały. Dobra, przejdę na tamtą część. Też prosiaki są odsadzone, tam było ich około 60 sztuk. Więc jeśli chodzi o warchlakarnię, to i z jednej, i z drugiej strony, że tak powiem, mamy komplet. Tu są przegnane te najmłodsze, już też one są rozdzielone i podzielone. No, też delikatnie są pogryzione, no bo miały większe lub mniejsze spięcia. I druga część porodówki też już są umyte. Pierwsze 4 sztuki są nagnane i no będziemy czekali na następne ze względu na to, że te lożki będą miały pierwszy raz prosiaki. Nie wganialiśmy jeszcze ich wszystkich ze względu na to, że kolejne będą się prosiły dopiero za 3 tygodnie chyba, czy ponad 2. Niestety wyszła tutaj taka rozbieżność, nic na to nie poradzimy. Po prostu musimy je łączyć, jakoś tam złączyć je w jedną grupę. Prawdopodobnie, że zrobimy tak, jak zrobiliśmy to w poprzednim cyklu, w poprzedniej grupie, czyli te, które były młodsze, czy tam 2 tygodnie przy prosiakach, 3 przerzuciliśmy prosiaki do innej matki, do tej, która już miała dłużej prosiaki i je w ten sposób zamieniliśmy po to, żeby one jeszcze mogły zostać, że tak powiem, przy cycku, przy mleku, a nie iść na dużą, no po prostu na paszę i na odsadzenie. Te, które są tutaj, też będziemy jakoś odsadzić, chociaż chcemy je dołączyć jeszcze do innej grupy. I też w sumie nie wiem, jak je najlepiej odsadzić, bo to łączenie to nie jest prosta sprawa. Trzeba się nad tym po prostu na spokojnie zastanowić, jak ma to wyglądać. Dobra, przejdziemy do tuczarni.
I tak, w tuczarni podzieliliśmy jeden kojec. Aha. Podzieliliśmy jeden kojec na dwa mniejsze po to, żeby te, które są mniejsze, te tuczniki, po prostu żeby jeszcze doszły i dorosły, a na sprzedaż przeznaczyć tylko te większe sztuki. Nie zganiamy ich do jednego kojca ze względu na to ryzyko właśnie gryzenia się tych tuczników, tylko dzielimy ten kojec na pół. Przygotował tata kiedyś ten płot już będzie dobrych kilka lat temu. I dzięki temu możemy po prostu przetrzymać dwie grupy w jednym kojcu. Tutaj na szczęście już jest ich dość mało, więc mają tego miejsca sporo. A te będą w najbliższym czasie z obydwu kojcy tak naprawdę po trochu załadujemy na samochód i one będą wyjeżdżały. Przejdę do tamtej chlewni, bo tu ten wentylator się włączył. I tak jak mówiłem, po trochu będziemy ubierać po prostu tam, gdzie są te największe sztuki, po to, żeby tylko te największe były oddawane na sprzedaż, a te mniejsze, żeby jeszcze mogły jeszcze chwilę zostać, tym bardziej, że na brak zboża póki co nie możemy narzekać. W silosach jest jeszcze dość sporo, więc możemy je skarmiać i dopełniać tej wagi. No, gdyby zabrakło miejsca, to jeszcze mamy przecież dwa kojce na ruszcie tucznika i mogą tam dojść. A druga rzecz, te tuczniki no, nie powinny być zbyt duże, jeśli się je oddaje na sprzedaż, no bo to wiadomo, że przerośnięte też nie są dobre, szczególnie dla kupującego, no bo chociaż dla nas też tracimy już paszę na tym, żeby one szły w masę, a tak naprawdę ma to pewnie w którymś momencie tą swoją granicę i one po pewnej wadze już tak dobrze nie przyrastają. I drugi temat dzisiejszego odcinka to jest ekologia w gospodarstwie. U nas są maliny ekologiczne. No bardzo proszę, tak to wygląda. Z prawej strony te są dwuletnie tak zwane, z lewej mamy jednoroczne. Malina ekologiczna u nas w gospodarstwie pojawiła się w 2017 roku, gdy Braliśmy dofinansowanie z Unii Europejskiej na modernizację gospodarstw. Wtedy to już był taki okres, gdzie tata skończył i już miał powyżej 40 lat, więc nie mógł i nie dostawał dodatkowych punktów za to, że jest młodym rolnikiem. I było wiadomo, że tych pieniędzy jest mało, może być problem z tym, żeby je dostać, więc nasz doradca, który robił nam wniosek, mówi, no coś trzeba tutaj pomyśleć, coś trzeba pomyśleć, wejdźcie w ekologię. No ale jak w ekologię? Przecież no nie zrezygnujemy z nawożenia zbóż, no bo no nic tam nie będzie rosło. No nie, ale jest taka możliwość, że przynajmniej w tamtym czasie taka była. Zróbcie sobie 10 arów minimalnie jakiejkolwiek uprawy, truskawki, maliny, czegokolwiek. I tym sposobem zaczęliśmy uprawiać malinę. Oczywiście to nie jest na jakiś handel duży i tak dalej. To wygląda tak, że sprzedaż tak naprawdę odbywa się tylko po rodzinie, właściwie nawet nie sprzedaż, a oddawanie i dla domu, i to jest w naszym przypadku tyle. W tej malinie, tak jak powiedziałem, no w związku z tym, że ona jest ekologiczna, nawożenie jest tylko naturalne, więc właśnie w dniu dzisiejszym będziemy je podlewać miejscowo gnojowicą. Napełniam już sobie mauzera i będziemy z tatą podlewać. No właśnie tutaj, gdzie ona nam się, że tak powiem, wymarła, będziemy musieli ponasadzać ją jeszcze. Ale to więcej jest tutaj z tej strony na tym, że tak powiem, piachu takim. Tam niżej już jest mniej. I tu się właśnie, widzicie, kończy dwuletnia i zaczyna ta jednoroczna. Trochę nam zrobiły krety roboty, bo robią sobie te korytarze i jeszcze inne robactwo podgryza korzenie, w związku z tym, że nie możemy żadnych środków zastosować na to, na tą malinę, no to no, użeramy się trochę z nimi i po prostu walczymy w taki sposób, w którym nie można wygrać, no bo tak naprawdę tylko tutaj pielimy jakieś pułapki, można na krety poustawiać, chociaż no one i tak niewiele dają. No i tyle, więc nie wiem, jeśli macie jakieś doświadczenie z ekologiczną maliną, to też możecie mi wrzucić w komentarzach, bo przyznam szczerze, nie uprawiamy tego zawodowo, tylko bardzo, bardzo amatorsko. Tyle co tutaj je opielić, podlać to gnojowicą właśnie, żeby te korytarze tutaj, że tak powiem, między nimi nie uprawiamy, tylko kosimy trawę też. Tą trawą podsypujemy później między malinami, po to, żeby tam się nie rozwijały chwasty. Od tutaj z tej strony jeszcze pozostałości są z zeszłego roku. No, trzeba po prostu tego wysypać na gęsto po to, żeby te chwasty tutaj się tak nie rozwijały i nie rosły. No, dzięki temu, jeśli to jest na grubo usypane, to po prostu tego jest mniej. No dobra, jeśli chodzi o ekologiczną malinę i dzisiejszy odcinek, to będzie tyle. Nie wiem, raczej mi się nic nie uda nagrać z podlewania, chociaż czas pokaże, będziemy tylko z tatą we dwóch to podlewać. Jeden na traktorze, drugi będzie trzymał ten szlauf i ciężko będzie jeszcze do tego trzymać kamerę. Leci pierwsza dawka azotu. Lejemy, jak widzicie, jest przyglebowo. Mauzerek na rozrzutniku. Nikodem pomaga tacie. No i druga dawka też później nie lejemy jakoś tego, nie wiadomo ile, po to, żeby nam nie spływało. Tylko tyle o ile, że tak powiem. No dobra, i teraz to już naprawdę koniec filmu. Pozdrawiam wszystkich, rolnik z Doliny Świdra, cześć.